Witajcie, z tej strony Eliza z Wiktorią i Oliwią.
Cześć.
Tak, jesteśmy. I
Dzisiaj gramy Ogień i Woda czwórka.
jakby co, to w pokoju, w salonie jest puszczany telewizor i mamy tak.
Mamy mecz puszczony.
I właśnie Portugalia strzeliła gola.
Dobra, wybierajcie.
Dobra, zobaczmy.
27 albo 35.
Eliza?
Ja bym zrobiła 15, ale dobra, ja bym zrobiła 27.
Pamiętam, że chyba 15 nie umiałyśmy przejść.
No to co?
35.
Okej.
Dobra. Eliza jest wodą w takim razie.
Ja jestem ogniem. Ja jestem oginiek.
To puściaj.
Okej. I no, normalne zasady. Ten, kto przegra. Siadaj, Oli.
I ten, kto zginie, ten się zmienia.
Tak.
Przepraszam za czkawkę.
W sensie mi to tam raczej nie przeszkadza.
Woda moja.
Chodzi Oli bardziej o widzów. Nie o siebie.
Czekaj.
Damy radę.
Proszę bardzo.
Okej, szybko. Okej.
Ach.
Aha, i tu też jest na czas. Aha, czyli ja muszę wejść tu, żeby dostać się do mojego. Ale ja na razie nie idę.
Kurczaki moje.
Na razie zbieramy diamenty.
W sumie tak, ja sobie też zbiorę diamenty, bo to jest twoje, to ja sobie pójdę do swojego.
Kurde. Oli, jak pójdziesz tu do mojego, to pójdziesz do swojego. A nie, tak. A co to włącza?
Dziewczyny, te balony trzeba powyciągać, żeby się nie wkręciły w pompę.
To włącza te portale.
Teraz, szybko. Dziewczyny, mówię, Oliwia.
Ale my nagrywamy odcinek.
To co mnie to?
Ale wiesz, że ty dostajesz się... Kurde.
Ale co się wkręci w pompę?
Te balony!
Aha, okej. I od nowa.
Nieprawda. Jeszcze może uda się uratować ten odcinek. No wejdź tam na górę. Do siebie.
Odcinek uratowany.
Tak. Nie zwracajcie uwagi, bo naprawdę. Bo Wika tam poszła najwyżej.
No. Najwyżej nas zawoła.
O. I ja już jestem.
I... Ale diamenty pozbieraj.
Nie, tam co mnie diamenty. Dobra, no mam zlecieć.
No.
To proszę bardzo.
Tylko się nie zabij. <laughs> Proszę, Oli, nie zabij się.
Ja tylko u siebie mam już diamenta. Był tu.
Okej. To włącza to i to, to ja tu idę. Uuu.
Przepraszam za...
Oli, tu masz wejść. Tu możesz tylko wejść. Tą stroną.
Ale jak ja przecież jak przyjdę tędy, to przyjdę tędy. To tamtąd, tak? No patrz. Tu?
Ale nie, bo tu są dwa portale, patrz.
I tu jestem.
Jak? <laughs> Okej.
No, przez te.
Okej, bo ja teraz pójdę, ja teraz bym poszła do ciebie.
Nie, tu, tu.
Tu to idę do ciebie. Patrz.
No i właśnie. I teraz możesz przejść sobie
Aha.
tą jaśniejszą. I do siebie.
Nie, po diamenta chciałam iść.
Nie zebrałaś jednego. Kontynuuj.
No chociaż mam fioletowy najładniejszy.
No. To teraz może 20.
20, no.
Okej.
<laughs> Nie mogę wyjść. Oli, ty tam nie idziesz. Bo tam jest woda. No.
Upsik. Co ja mam zrobić?
Dźwignię odblokuj.
A, tu.
Mhm.
I potem mam tam szybko to zrobić. Łopsik. Łopsik. Łopsik.
Zablokowani. Aha, Oli, bo retry daj, bo jak ty tu zjeżdżasz, to musisz tu wejść.
No. Dobra, retry.
Okej. Dawaj, Oli.
Daję. Udało się.
Jakbyś teraz tam spadła, to by była Kasana.
No. Kasana.
Roxana. Kto to otwiera?
O, to moje. Sorry, ale to jest moje. To je moje.
To je moje. I idziesz na dół. I włączasz tego przyciska. No, na dół.
A, fakty... Nie, nie, bo ty musisz tu... Musisz zejść tędy, tak? I wtedy ten na tą. Wiesz?
Ja?
Tak.
Ale ja... Aha, bo ja muszę to tu.
Tak. Nie, nic nie... A dobra.
Bo ja bym nie doskoczyła. Czekaj, gdzie?
Doskoczyłabyś. No, tu na... He. I właśnie zepsułaś nam cały poziom.
Czemu?
Bo jak masz się dostać do góry? Do siebie jak masz się dostać?
Turu, tu, tu, tu.
Dokładnie. Eliza psuje poziomy. To chodź, pójdziemy razem.
Przyznać się, czy któraś zginęła.
Nie.
Wcale nie.
Retry.
Ej!
Bo przez Elizę poziom nam się ten.
No ej!
Oli, przez ciebie też przedtem. O, teraz.
Dobra.
<laughs>
No Oli!
Nie, bo to...
No to za mnie idziesz.
Eliza jest bardzo szybko na tych odcinkach.
No i co? I teraz mnie zostawicie za całym odcinkiem. Super.
Oliwia, ty sobie...
No, Wiki.
No!
Oli!
Ale po co ona ma się tam dostać?
A zobaczysz.
Dokładnie. Ja ci tu wszystko wytłumaczę.
Widzowie, nie spoilerujcie.
Aha, rozumiem już.
I szybko, szybko, szybko.
Przechodziłyśmy ten poziom.
I tam.
I tu.
Dobrze.
Już pamiętam, przechodziłyśmy.
Proszę bardzo.
Wreszcie księżniczka uratowana!
<laughs> No chyba nie tak bardzo. I teraz wrócisz. Wracaj i musisz ten fioletowy otworzyć.
Wiem.
Nie podpowiadaj jej. Ja jej będę jakby co mówić.
Spoiler.
Zamykam cię!
Teraz musisz zejść tędy.
Nie musisz mi wszystkiego mówić!
I wszyscy widzowie piszą spoiler. Spoiler.
Hashtag spoiler.
Na tak, stój. Stój i musisz wtedy tu wysiąść. Jasne?
No.
Szybko, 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 szybko! O, aha.
O świetnie, szybko!
To ja już do siebie pójdę.
Z czasem nie wygraliście. Ile to ma być? 30 sekund pewnie.
A to jest czytnik.
Eliza, Eliza, siadaj do mnie.
To proszę bardzo, jeżeli tak, to tak.
15.
Pamiętam, że chyba go nie umiałyśmy przejść. Kurde, czy ja dobrze zrobiłam? O nie, to jest ten!
Czas. O, Wika, miałaś żółte otworzyć. Oliwii tam jest, żeby jej otworzyć.
No czekaj.
Dobrze, a więc to może ty pobiegniesz.
No i... Aha, ja to robiłam.
Ja też.
Musicie pójść po tego diamenta.
Wiem.
Ile chcecie.
Kurde, ja byłam w tym najlepsza.
Dawaj.
Masz się dostać tam.
Musisz tu przejść. O, dobrze.
I teraz moja kolej. Speedrun.
Szybko. Ci
Jest!
Go!
Udało ci się!
udało się, nieźle.
Dobrze, ale...
I kto jest najlepszym? <laughs> Tak, to jest najlepszym.
Jak wam się podoba, jak dziewczyny się chichrają, to dawajcie łapy w górę, subskrypcji, nie
Oli!
Ale to ty zginęłaś!
kłócimy się i jest dobrze.
Ty zginęłaś!
No kurde, Oli!
Ale ja nie...
Przez ciebie!
Ale ja chciałam patrzeć, co ten portal robi.
Pokój świecie.
Zostawiasz mnie?
Eliza, jak nie będziesz umiała przejść tego, co ja przeszłam za pierwszym razem, to wiesz, po kogo dzwonić. Wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Aha. Zostawcie suba!
Szybko!
Oli, no ruszaj się!
Zablokuj jej to!
Elka, co ty żeś zrobiła?
Daj tam patyk!
Dawaj!
Oliwia, znajdź patyk czy kamień, daj jej tam. Eliza, nie śpiesz się! Nie śpiesz się!
Nie! To Elsa wyrzuci.
Nie śpiesz się!
Ta, nie śpiesz się, jak to na czas jest.
No ja to prawie...
Nie!
Świetnie! Bravissimo!
Super, naprawdę.
Prosto, Eliza! Nie, nie wiem.
Kto tego nie umie, daje łapki w górę.
Kto to przeszedł za pierwszym razem, daje suba.
Dobra, stop, stop, uspokój się i teraz to na poważnie.
Oliwia, no weź jej tam patykiem to zablokuj.
Możeś co? No! Zrobiła!
To się nazywa zamknięcie przed nosem.
Nie, ja tam nie idę. To ja...
Wreszcie, Eliza!
Wreszcie, nareszcie.
Nie! Eliza, ja już ci tego portalu nie...
Nie wchodź tam, nie wchodź!
Nie! Ja tego niebieskiego portalu nawet ci nie odblokuję, uwierz mi.
No. Ale jak ona ma tam przejść?
Znowuż ta suwa!
Oli, ale musisz mi odblokować.
Tak!
Musisz, bo ja nie mogę iść, bo ja muszę od razu tu skoczyć, jak tu będę.
Tak, pamiętam, pamiętam.
Oli.
Ale to nie jest dobry pomysł.
To jest bardzo zły pomysł.
Brawo! Bravissimo! Piąteczka! Ej, ale zrób piąteczkę.
Czekaj, to kto pierwszy? Aha, to ty pierwsza.
Ej, ja.
Ej, ej, ej! Teraz ja! Nieźle.
Ale się...
Uratuj mnie.
Nie chcę!
Mój rycerz na białym koniu.
Będę pierwsza!
Wcale, że nie. Widzisz? Jestem pierwsza. Dziękuję. Zablokuję ci to patykiem.
Zablokujesz się tak.
Wiem. Ale tego nie.
Za pierwszym razem.
Brawo! Hop.
Oli, co ty robisz? Wszyscy mówią Oliwii, że ma przepraszać.
Oli! A było dobrze!
Było dobrze! Było dobrze!
Zginęła!
Co wy żeście zrobiły?
Eliza zginęła! Fajnie.
Gdzieże Eliza
Tutaj, na tamtym portalu. Weź mnie uratuj. Uratuj, bo mnie czas leci.
A, sorry.
No, weź się posuń. No. Ła.
Widzowie, to wasza wina. Zostawiliście za mało łapek w górę. Albo subskrypcję bez dzwoneczka.
Eliza nie dała rady dwóch cegiełek przeskoczyć. Czekaj. Serio, mi to zostawiasz?
Tak, bo ja tego nie umiem. Zrozum to i tego też nie będę umieć.
No wow.
Całym sercem.
No kurde! Tak mistrza traktować!
Jakiego mistrza? Czego jesteś mistrzem? Ojej.
Ja to za pierwszym razem przeszłam. Dobra. Teraz, Eliza, teraz jest twoja chwila.
Nie, zrób to za mnie.
Nie mogę, nie mogę.
Ja?
O, ale ja zginę.
Co z tego? No wcale zginiesz, jasne!
Najpierw musi iść czerwony.
Na tym samym co ja.
Co ja? Aha, tak, co ty.
Kurde.
Zostawcie suba dla tych małych istotek.
A.
Dla tych małych istotek, który trzech klatek nie umie przeskoczyć.
Ja będę pierwsza.
Dobra.
No, no!
Olida.
Rozpędu! Andrzej, skacz!
Ja tego nie umiem,
Andrzej!
Dasz radę.
Dasz radę!
zrozum.
Dasz radę! Nie dasz rady.
Dobra, ja idę.
Nie!
No ja idę.
Nie, nie, błagam ci, nie rób mi tego.
No Oli, idź.
No, zdążysz.
Ja cię podtrzymam.
Nie!
Oli, zdążysz!
Ty idź!
Oli, zdążysz!
Ty idź!
Oli, zdążysz!
Ty idź!
<laughs> No to Oli, no to kto ma iść?
Nie, no to ty idź.
Oli, zdążysz tak! Nieważne, ile ci to zajmie, ale zdążysz! Eliza, no weź jakiś patyk, kamień, no nie wiem, urwij ten kryształek i zbuduj coś.
Oli, już nie zdążysz.
<laughs> Ja to skoczyć nie umiem.
A ja ci już pomóc nie mogę. Chyba że mnie uwolnisz.
Nie, nie rób tego, Wikuś.
Co?
Wikuś! Oli, dawaj, skacz!
Skaczę! Uff.
Je, brawo!
Udało mi się.
Bravissimo.
Nope.
Proszę.
Kurde, jeszcze tym... O!
Skoczyła!
Brawo, Oli!
Pewnie teraz Eliza się wyglebi na tym, co ja. I co poprzednio się ona wyglebiła.
Rozpęd, rozpęd! Weź.
Mówiła!
Ale ja dam radę, ja bym za drugim razem dała radę, ja bym dała radę, ja bym dała radę.
Oli, speedrun, speedrun, speedrun. Szybko, szybko, szybko. Speedrun.
42 sekundy potrafię się...
Speedrun.
Spieprzcie to!
Speedrun.
Spieprzcie to!
Speedrun, Oli, speedrun, szybko!
Spieprzcie to! Ciekawe, kto nas ogląda.
Nie wiem.
Złodzieje? Przemytnicy?
Wcale, no.
A może żeglarze?
No Oli, szybko, no włączaj mi to! No nie tak szybko!
Prosiłaś o szybkie włączenie!
O, no Oli!
Prosiłaś o szybkie włączenie.
I teraz od razu tego niebieskiego.
Go!
Oli, dawaj.
Go, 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 go! Ja nie mogę. Ja nie mogę! Uff! Uff! Uff!
Brawo! Najgorzej by było, jakby ktoś teraz się wyglebił na tym, co nie?
To było akurat łatwe.
Skończymy dzisiaj to.
Nie, z czasem się wyrobiłeś!
52 sekundy!
O, no mówiłam, że to speedrun. Oli, czemu nie wzięłaś tego To ja czy? Kto nie wziął tego diamentu?
I nagle takie anuluj. <laughs> To nie miał diamenta. I od nowa robicie.
O.
To jest trudne.
Dobra, zginę tu. Zginę tu.
Jestem Nurbanu, jestem szalona.
Oli, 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 Oli.
Tak?
Jak ktoś musi na dole.
Uruchom, uruchom, uruchom.
Ale ja nie mogę.
Uruchom!
Ale ja jestem motylem.
Ale ja jestem, nie wiem, rybą.
No, no jak?
No. Idź coś robić ciekawszego ode mnie, co? O, czekaj, nie mogę doskoczyć. Czekaj. Motyl!
Nie!
O, udało się.
I teraz jesteś zablokowana.
Nie.
Wiem, teraz Oliwia mi musi ten.
Ty, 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 ty.
Gdy wiatr w głowie.
Trzeba wziąć ten
Tamto!
Kamolec.
kamień. Nie.
Kamolec.
Tamto!
Jakie?
Tamten kamień, żeby to na dole. To i potem Oliwia tutaj przychodzi, żeby mi to coś.
Ale nie da... Aha, da się.
Rozumiesz? Eliza teraz na ciebie patrzy. Jednym okiem większym, drugim mniejszym, rozumiesz?
Ja już jestem gotowa.
Oli!
No to robię już teraz.
Nie wyrobicie się z czasem, jest minuta 16.
Autobusie.
Dobra, ja tam nie wskakuję.
Next. Hop, skakuj tam.
No,
Nieudaczniczko.
nie, ta. Oli musi tam skoczyć.
No właśnie mówię, żeby tam skoczyła. Skoczyła? Skoczyła?
Dawaj, Kiko. No, przez portal musi przejść.
Wiem, ale wtedy Oliwia musi to zabrać, bo ja tam nie dam rady. Chyba. Chyba, że ja to zrobię jakoś tak.
Aha, i teraz Oli to musi wziąć.
Właśnie mówię.
Nie mówisz. Nie.
Mówiłam! Ja nie mogę. Kiedy zaczęło się ten odcinek, żeby nie trwał 100 miliardów godzin? Jak wszystkie. No dobra, nie wszystkie, ale większość.
Włączamy muzyczkę, żeby nas denerwowała.
Tak.
Nie słychać. Oli, ty się zacięłaś.
Teraz słuchajcie.
Ale... Aha, ja się zacięłam. Nie, ty się zacięłaś. O.
Spoko, wystarczy poskakać.
Kocham tą muzyczkę. Kogo denerwuje, ten se ucisza. Możecie tylko patrzeć, jak to robimy.
Tak.
Zobaczmy. Uuu.
Ale ta muzyczka jest taka magiczna, taka niespodziewana i taka...
Tak. Wiki, mówisz jak jakaś czarownica. Oli, przygotuj się.
A skąd nie wiem?
No.
Eliza, klucz do sukcesu.
I co żeś zrobiła?
Eliza, klucz do sukcesu to jest dobre ciasto.
<laughs>
I dobry składniki przede wszystkim.
Eliza, przejdź.
Eliza.
Przejdź nad tym, pokazać ci mam.
Eliza. Eliza. Eliza.
Wygrałam.
Wygrałam.
<laughs>
Ej, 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 chodź! Ale musicie tego diamenta zdobyć, bo się wam nie zaliczy.
Dokładnie.
Eliza załamana.
To to zróbmy.
Ale to samo.
A sorry, to tamto.
The end. End.
Tam.
Tak.
Ty.
O.
Ooh.
Uuu. A jakbyśmy włączyli przeróbki?
What?
Tego.
No.
No tak.
No.
Tak.
No.
Tak.
No.
Przeróbki ogień i woda.
No.
Tak.
No.
Tak.
No.
Tak. Chociaż zobaczymy.
Przechodzi przez portal, ale nie idzie. Co?
<gasps> Oliwia ma lasery w oczach.
<laughs>
Jestem duchem. Jam jest duch.
Jesteś normalny.
Oli, musisz przejść na dół, żeby mnie odblokować.
Magic! Oli, musisz to wyłączyć, żeby... Retry ty guziku.
Jak retry ty guziku?
No i Eliza, ty musisz...
Guziku?
A
Guziku? Chyba duchu.
Eliza, właśnie ty musisz przejść tędy, żeby wyłączyć tą dźwignię, żeby Oliwia mogła przejść tędy i żeby to się odblokowało i żebyście to były te. Rozumiesz?
nic nie rozumiem.
Oli!
Idź tam na dół. Przejdź przez tamten portal, tak? Ja ci go wtedy wyłączę i ten.
Guzik.
No.
No i Eliza, masz to włączyć!
Dokładnie.
Jeju. Nie słuchałaś, jak ci tłumaczyłam.
Elka, gdzie ty idziesz?
<laughs> Kto zrozumiał Wiktorię, ten daje łapkę w dół.
Łapkę w górę.
W górę. A ten, kto zrozumiał, ten daje w dół. Ciekawe, ile osób da. <laughs>
No weź!
Wszyscy dają łapkę w górę, jeżeli zrozumieli i nie zrozumieli.
No nie, trudniejsze. Eliza, trudniejsze to jest zostawienie suba. Więc kto rozwiązał tą magiczną zagadkę, to zostawcie suba. Kto nie rozwiązał, zostawcie łapkę w górę, a może następnym razem wam się powiedzie.
Udało się!
Co się udało, bo nie patrzyłam.
Dobra, to wracaj, wracaj, wracaj.
Dobra, ostatni poziom.
Wracaj.
Gdzie?
Next.
Jak?
No, bo portalem!
Aha, tutaj! Przepraszam. Przepraszam.
Cały czas ci to Wika mówiła.
Żegna was Eliza, a dziewczyny teraz dogrywają.
No.
Tak. To jak skończymy ten poziom, to
Nie, nie chce mi się, nie chce mi się. Nie chce mi się. Serio, dzisiaj mi już mi się nie chce.
wejdź na to.
Nie mogę, nie mogę, Oli.
Nie możesz?
Zablokowałam się. Nie.
Zobacz.
Ech, Oli!
Faktycznie.
Oli, bo ten odcinek będzie trwał wieki.
Ale to tędy możesz.
Dokończymy.
Jeżeli Wam się spodobał ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli Wam się podobają nasze filmy, to zostawcie subskrypcję na tym kanale. Wiktoria też już poszła. Na mnie zaraz będzie czas. Ale w tym czasie jeszcze sobie ukończę ten poziom. No. Na miły odcinek. A, to jeszcze nie koniec. Myślałam, że to tak. Ale tak. A więc do zobaczenia i cześć!